Słabego storczyka nie podlewam wodą. Wystarczy jedna miarka tego napoju, by znów obsypał się kwiatami. Wsyp łyżkę mielonej kawy do dzbanka. Następnie zalej ją wrzątkiem i zostaw na kilka minut. Następnie przygotuj drugie naczynie, najlepiej dzbanek. Na górze umieść sitko wyłożone gazą do opatrunków. Przelej zaparzoną kawę przez sitko, tak żeby zostały na nim fusy. Zostaw ją do ostygnięcia. Dolej do niej wodę, żeby rozcieńczyć roztwór. Podlewaj nim korzenie rośliny. Fusy z kawy zawierają azot, fosfor i magnez, czyli wszystkie składniki potrzebne storczykowi do wzrostu. Ponadto mają lekko kwaśny odczyn, dzięki czemu mogą pomóc w utrzymaniu niskiego pH gleby. Pozostałą część mieszanki przelej do buteleczki ze spryskiwaczem. Wstaw go do miski i obficie spryskaj jego liście. Zostaw na kilka minut, a następnie wytrzyj do sucha. Powtarzaj czynność raz w miesiącu, aby odżywić słaby okaz storczyka. Po kilku miesiącach znów pojawią się na nim kwiaty.